Siemanko widzowie, z tej strony Blondi. Dzisiaj kto?
Kali.
Będzie szukała różnych w tym oto czymś, tą hall. Coś jest, mówiła, że ukryte jest coś, nie wiem. Szpital już jakieś tajne przejście.
Tak.
Dzisiaj wam pokażę. Proszę, ja odchodzę i dzisiaj ty. Mów coś.
No właśnie, my idziemy do tajnej. Widzicie, co to jest?
Ty za bardzo tam nie umiesz wejść. Jak ci się nie będzie udawać, no to mi powiedz, to ci pomogę.
Klikłam. No, no kur... Nie. No nie mogę wejść.
Daj. Nie chodzi się strzałkami, tylko W, W, A, S, D.
A ja chodzę strzałkami.
Daj mi klawiaturę.
Chodzę strzałkami.
Czekaj, jeszcze raz. O tak i hop. A, jest.
No widzicie, widzowie?
Jestem. O, teraz wchodzimy na górę. I jest takie miejsce. Proszę, ty się da.
Bo ja sama to widziałam.
A na YouTube znalazł coś takiego. No i ma.
I mamy pieniądze, pieniądze.
My już tu byliśmy chwilę temu. Idziesz do szpitala pokazać? Kliknij C. C. Dobra, idziemy.
Dobra, ja idę.
<laughs> Pomogłam ci.
Ej, i mogę wejść.
Guzik. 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 Ona nie rozumie słowa guzik.
Dzięki. <laughs>
Teraz w szpitalu pokaż coś nowego.
Witam. Ale musimy być i dorośli.
<laughs> Nie, nie trzeba być. Ja byłam bobasem i się dało.
Trzeba. Trzeba być dorosłym.
Ojejku.
Za mało kasy. Widzicie, będzie tajne przejście.
Ale wolno biegasz.
Tam za u góry czarnym szkłem.
Czekaj.
Ej.
Nie tędy. Tam tędy też się da, ale łatwiej pokażę wam. Wystarczy, że wejdzie się... Czekaj, to było z tej strony? Nie, to było z tamtej. Trzeba wejść to i to. To jest dziura.
Drabina.
To musi być bobasem.
Tak, tylko
Tutaj trzeba być. B, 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 B.
i drabina.
Ty musisz mieć drabinę, ja nie muszę. Hopa, hopa. O, jaku ja mam. <laughs> To się da zrobić bez drabiny, a ja to próbuję. Bo jakoś zrobiłam to bez drabiny. Dobra. <clears throat> Drabina wygląda tak, widzowie. Nie rozumiem tego, ale jakoś tak. Właśnie.
<laughs>
Hopa. Ty po tym niebieskim czymś.
Nie mogę.
Na górę.
No!
Daj. No nie umiesz.
Nati! Umiem, tylko bez kamery twojej.
Widzowie, ja wam pokażę na Nintendo za jakiś czas, jak będę budowała, bo buduję swoje nowe miasto. No i chcę wam to pokazać, ale to jest na Nintendo, tylko będę próbowała. Tutaj macie takie coś. U innych youtuberów możecie też to zobaczyć takie coś.
A ja właśnie chciałam tym szkłem wejść.
Ty wejdź tam. On tam jest dziura. Dziura! C. C, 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 C. C, C, C.
No. Dzięki. Poszłam do samej góry.
I teraz
I teraz mogę pooglądać sobie.
pokażę coś jeszcze. Bo ty pokaż w tym domu jednym, nad lodówką co było coś. W tym zabawkowym domu.
Aha.
Jakimś play dom. Do zabawy dom. Jakiś taki.
Nati.
Za bardzo nie wiem, bo ona to zna, ale mi pokazywała.
Tak. Tak.
Deskorolka! Wow! Głowa rolka!
Nati.
Deskorolka, głowa rolka. Pasuje. Ale przepiękna jest to.
Co?
To jest przepiękny kamień. Dobra, pokazuj. Ja wam nagram widzowie odcinek, kiedy ja to wszystko buduję.
Nie mogę, bo jeszcze nie. Ale fajna.
Bobudziarka. Wow. Nie zniszczyli sobie. Brawo ty, gościu. Nie zniszczyłeś.
Co?
No patrz, ile tu jest tego. Nie zniszczył. Ja się z tego cieszę.
Jak to?
Bo zawsze niszczyli.
Tak.
A podoba ci się twój dom?
Tak.
To jest z kamienia.
Din, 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 din.
Idziemy najpierw pod schody.
Świetna kryjówka na podglądanie.
No, można sobie podglądać. <laughs>
Idź ktoś tutaj się kopie szuruburu, a to...
No co?
Tak ktoś patrzy na tego golasa. Jeszcze dwie kryjówki.
Nad lodówką pewnie.
Tak.
No.
Hops.
A. Jesteś <laughs> przy
I mamy tu czekoladkę.
Cioko, cioko, klap, klap, cioko, cioko, klap, klap. <laughs>
Niepotrzebna nam już czekoladka.
Ale mogłaś kliknąć C.
No ja nie.
C, C, C.
C, C, C I A.
Co tu by jeszcze było? Ten skarbiec. Nie umiem go znaleźć, Kali.
Tutaj przecież.
Co? <laughs> Ja nie umiem znaleźć.
I mamy pieniądze za darmo.
Pieniądze. Pieniądze.
Nati, musimy najpierw wyjść z gry i potem znowu w grę, bo jest taki dom, gdzie jest dalej kryjówki.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie, reset możesz kliknąć. Ale widzowie, chwilę macie ciemnicę.
I potem
Ale zaraz wam się pokażę. Wchodzisz do góry.
nie można mieć na ten dom. Nie można mieć dom, dziewczyno.
Przestań. Cicho. Nie wygłupiaj się.
Hej,
Teraz się zniszczą marchewki. Prawie. Już cichutko pokazuj.
To ktoś mi zajął dom, no.
Pojedź gdzieś dalej.
A, tutaj.
A nie można? Można.
Ja
Nie można, można!
zawsze lubię mieć dom w Brookhaven na 12.
Na 13.
I na 11.
Na 13.
Co to dom?
Świnie. Stworzyłam świnię.
Co to dom?
Ej, widzowie, napiszcie, czy mam takie coś zrobić, że nagrywam z Nintendo na komputer <clears throat> Minecraftowy. Na komputerze mi słabo idzie niestety, ale na Nintendo dużo lepiej.
A teraz tak.
Bo budowałam już prawie całe miasto.
Ja gdzie jest ten dom?
Długo mi to zajęło.
Gdzie jest?
Wczoraj prawie cały dzień, jakieś 3 godziny spędziłam na tym, by wybudować pół miasta.
No, gdzie jest ten dom?
Jaki to? Nie znam się!
Gdzie jest pełno w domu roślin i na dworze tak roślin. Bo tam jest jedna kryjówka, gdzie jest?
Jum, ptium, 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 ptium.
Gdzie jest? A, no wreszcie.
Już!
<laughs>
<laughs> Wpadłeś w dziurę. <laughs>
Nie mogę wyjść. Daj, daj.
Czekaj, pokażę ci, jak wyjść. Klikasz wtedy to i szukasz swojego domu. Od to idź.
Dzięki. Dzięki.
<clears throat> Ja to się mądrością znam na Roblox.
Już miała być tutaj tajna kryjówka. Ale nie ma tajnej kryjówki. Przecież tutaj miała być tajna kryjówka.
Ja się nie znam na kryjówkach. Za to ty oglądałaś to, jak to się dzieje, ja nie.
I za mnie!
No przecież to byłaś przed chwilą.
O jakie.
Przecież byłaś przed chwilą w tej dziurze, chciałaś z niej wyjść.
I patrz!
Ojej, Kali.
Jej, mamy zadanie.
A przed chwilą byłaś w tej kryjówce i chciałaś wyjść. <laughs>
Bo chciałam od nowa to wyjść. Dobra, za darmo pieniądze.
Gdzie jest był portal do Netheru? Nether. <coughs> Kali, to jest dobre miejsce? To jest dobre miejsce, pokaż.
Dobra. Co ja zginęłam, a dalej jestem w kościach?
Mogę Czekaj, przeteleportuj się do swojego domu.
Jestem tak.
Nie. Nie tu.
Kamery, kamery. Kamery, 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 kamery. Ale jak się przeleportować?
No ten domek u góry, lewo. Lewo, to jest prawo, nie to. Lewo. Lewo, lewo. Nie tu.
Lewo.
Tu, nie, to. Nie, szukaj swojego domu. To. Idź. Idź. Musisz się tak wygłupiać? Ona się zawsze, widzowie, wygłupia, więc się nie dziwcie. Ja buduję portal do Netheru. Nie, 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 nie.
Nie wiem, bo nie wiem jeszcze, gdzie jest kryjówka. A, jeszcze...
Reset, pływam na... Nati, płacz! Szybko. <laughs> Ja wiem, co się ze mną stało. Najpierw deskorolka.
Ja też nie wiem, co się z tobą stało.
Najpierw deskorolka, potem... Nie, najpierw deskorolka.
No i śniadanie zjedzone?
Jej!
Ubierz się w łóżko i śniadanie, dobra?
O czym?
Tak, jak nie słyszysz? Łóżko jest dla ciebie, ale ubierz się.
Na chwilę, widzowie, zostanę, tak możecie sobie coś... No możecie coś na przykład... Możecie coś wziąć gdzieś, bo na chwilę robimy przerwę. Ojej.
Dobra, widzowie, to my już kończymy nagrywanie. Do zobaczenia, żegnam się, bo niestety poszła Kalinka, więc ja muszę zakończyć nagrywanie. To ja się z wami żegnam, widzowie. Wesoło, ihu! Do zobaczenia, do następnego filmiku. Pa, pa!